No żeście dowalili. Dwie godziny z hakiem, czterdzieści promocyjnych kompletów z okazji moich urodzin. Pum, poszło. Ale przypominam dla tych, którzy nie zdążyli, no wiadomo, że to była promocja, można kupić troszkę drożej, ale cały czas jest promocja na książkę Krzesiwo. Za sto dziesięć złotych zajebiste Krzesiwo. Z moją książką i do wakacje polecam bawić się, jak ktoś nie chce książki, to niech sobie filmy ogląda, ale krzesiwa to my mamy takie, że można tym rower spawać. E, mam nadzieję, że się będziecie bawić tematem. Bardzo miły prezent mi zrobiliście z okazji urodzin. Cieszę się niezmiernie. My się bierzemy do roboty, ale tak jak cały czas mówię, bawcie się tym tematem, nie czekajcie, bo są pojebane czasy i nie ma co się oszukiwać. Lepiej mieć wiedzę, żeby nam się nigdy nie przydała, niż jej nie mieć i znaleźć się w czarnej dupie. A zwłaszcza, że są wakacje, a połowę rzeczy, których was uczę, przydają się w życiu prywatnym, balując na imprezie, na działeczce ze szwagrem czy nad jeziorkiem. Cześć!